Minima kwalifikacyjne na Olimpiadę w Londynie to 10,24 sekundy dla mężczyzn. Rekord polski mężczyzn to 10 sekund. Ustanowił go Marian Woronin w 1982 roku. Rekord świata natomiast należy do Usaina Bolta i wynosi 9,58 sekundy. Rekord olimpijski, również ustanowiony przez Bolta, to 9,69 sekundy. Gdyby wszystkie wymienione wyżej wyniki ustawiono w jednym biegu, to gdy Usain Bolt dobiegłby do mety, Marian Woronin byłby 4 metry 20 centymetrów dalej, a zawodnik z minimum olimpijskim 6,5 metra od mety. Usain Bolt w swoim rekordowym biegu poruszał się z prędkością 10,44 metra na sekundę, czyli około 37,58 km na godzinę. 50 km na godzinę to ograniczenie prędkości w mieście. Zawodnicy zwykle rozpędzają się do co najmniej 30 metra wyścigu, później walczą o utrzymanie prędkości. Przykładowe międzyczasy z jednego biegu Usaina Bolta wyglądają w ten sposób.